Halo?
Dzień dobry, Dawid Musiał przy telefonie Sea Sparrow S A. Czy rozmawiam z właścicielem mieszkania?
A o co panu chodzi?
Muszę być przekonany, czy rozmawiam z właścicielem mieszkania.
Tak, proszę pana.
Mhm, dobrze, w takim razie chciałem panią poinformować w związku z tym, że dwudziestego pierwszego stycznia odbył się transport y, z portu w Gdyni do Wyspy Świętego McDonalda z żywnością, jednak była spora nadwyżka i w związku z tym musieliśmy <clears throat> porozumieć się z rządem i po głębszych zeznaniach stwierdziliśmy, że mie- państwa mieszkanie zostało wylosowane i będzie przeznaczone jako magazyn dla konserw, napojów i ogólnie tej całej żywności.
Jaki magazyn?
No, magazyn żywności, bo jest nadwyżka i będzie państwo wyeksmitowani w ciągu dwóch tygodni, dlatego dzwonię, żeby państwo wysprzątali mieszkanie, wynieśli wszystkie meble i tak dalej i tam będą konserwy będą stały.
I pan niech się odpieprzy ode mnie, do czego? Waldek, słyszysz? Dzwoni z Gdyni.
Proszę męża dać.
A, poczeka pan, dam męża. Że nasze mieszkanie zostało, wy... żeby meble wszystkie wynieść, bo konserwy będą składować.
Halo!
No halo, rozmawiam z właścicielem?
Tak!
Niech pan spieprza.
To proszę pana, to proszę wysprzątać mieszkanie w trybie pilnym.
Które? Gdzie? Na Padlewskiego?
No?
To pan przyjedzie z tym samochodem, to ja posprzątam wszystko.
No przyjedziemy w ciągu dwóch tygodni, ale to od razu z konserwami i we wszystkim.
W ilu?
To oni napoje chcą tu składować mieszkanie.
W ilu tygodni?
Dwa tygodnie!
A to nie, to w dwa dni, jutro.
No to nie wiem, ale w ciągu dwóch tygodni musi pan, musi ten pan cały ten Majdan wynieść i nie wiem, pan pójdzie gdzieś tam.
Ba, no to ja będę czekał na was. Ja nie będę wynosił, wy wynieście to wszystko tam. Na co mi to potrzebne?
No dobra, ale państwo muszą wyjść i najlepiej umy-, umyć, umyć, umyć nogi przed wyjściem najlepiej.
Dobra, panie. Pan, odpal się pan, dobra.